Ja to lubię mówić, że ChatGPT to jest takie koło gospodyń wiejskich, czyli tańczy, śpiewa, gotuje, jest w stanie zapewnić nam, konsumentom, wszystko, czego my potrzebujemy. Jest to duże, jest to kosztowne, ale działa naprawdę fajnie.
Mhm.
Natomiast Bielik, ja mówię, że to jest taki bardzo kumaty stażysta, który miał same piątki na świadectwie, ale nie przepracował ani jednego dnia u ciebie w firmie.
Mhm.
Jak ludzie usłyszeli, że hej, jest w Polsce inicjatywa szalonych ludzi, którzy po godzinach, za darmo, poświęcając swój czas, energię i pieniądze, budują model językowy. I model językowy, który jest otwarty, w modelu otwartym, że ten kod jest ogólnodostępny, do którego każdy może kontrybuować, każdy może dołączyć. To się zaczął szał. I ja byłem w szoku, bo jest zainstalowany dosłownie wszędzie. Instytucje publiczne. Sam byłem świadkiem, że nawet gmina 10 tysięcy mieszkańców ma zamontowanego Bielika. Urzędy dzielnic, urzędy miasta, w niektórych instytucjach wyższych, instytucje ubezpieczeniowe, instytucje finansowe, ChatGPT czy jakiekolwiek inne AI, ono będzie rozumieć język polski i nawet dobrze.
Mhm.
Natomiast jeśli już wchodzimy głębiej w memy kulturowe, w polski sarkazm, język urzędniczy, czy właśnie zawiłości medyczne, finansowe, tu może być gorzej.
Mhm.